Paryż. Miasto, które żyje nie tylko na brukowanych ulicach i w monumentalnych alejach. W jego sercu kryją się pasaże, czyli tajemnicze przejścia między rzeczywistością a mitem. Walter Benjamin nazywał je architekturą bez zewnętrznej strony, jakby były częścią snu, z którego nie chcemy się budzić. A dla Krzysztofa Rutkowskiego to literacki labirynt, gdzie historia i fantazja są ze sobą nierozłączne. Czym były dla XIX-wiecznych Paryżan, a jaką tajemnicę skrywają dziś? Zapraszamy do odkrycia świata, w którym każdy krok prowadzi w głąb miasta i jego duszy. W środę 2 kwietnia 2025 roku uczniowie naszej szkoły udali się na wymianę francusko-polską w okolice Poitiers. Odbyli spacer zwany paryskim pasażem z profesorem Krzysztofem Rutkowskim po wyspach na Sekwanie, Cité i Świętego Ludwika. Mogli doświadczyć, jak niezwykłym przewodnikiem po stolicy Francji jest profesor Rutkowski. Ważnym punktem na ich trasie była Biblioteka Polska, gdzie uczniowie zobaczyli wiele pamiątek związanych z czasami wielkiej emigracji, zwłaszcza z Adamem Mickiewiczem. Zapraszamy do pasażu Collège de France.
Dzień dobry, jak zawsze w piątek w Paryżu mam przyjemność przywitać pana profesora Krzysztofa Rutkowskiego. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
No i ruszamy, jak w każdy piątek, szlakiem pasaży Krzysztofa Rutkowskiego. Gdzie dzisiaj, panie profesorze?
Więc dzisiaj chciałbym powrócić spokojnie do auli w Collège de France, do sali, w której Mickiewicz od grudnia 1840 do maja 1844 roku z przerwami urządzał coś w rodzaju wykładów, mówię specjalnie urządzał coś w rodzaju wykładów, ponieważ oficjalnie był profesorem tymczasowym, jak pamiętamy, tak zwanej literatury słowiańskiej i starał się wykładać literatury słowiańskie, ale z czasem, w ciągu tych niespełna 4 lat swojego wykładania, te wykłady przemieniły się w zupełnie coś innego, przemieniły się w rodzaj zaklęć, przysiąg, widowisk, przedstawień, czegoś zupełnie niebywałego, które można nazwać czymś w rodzaju odprawiania czy sprawowania sakramentu słowa, ale o tym już mówiliśmy i jeszcze pewno będziemy mówili, natomiast ja chciałbym opowiedzieć o pewnym epizodzie, o którym chyba też wspominałem, ale dość ogólnikowo, który wydarzył się właśnie w Collège de France podczas, powiedzmy, wykładów Adama Mickiewicza, a wydarzył się gdzieś na początku stycznia 1841 roku. Wspominaliśmy już, że na te wykłady Mickiewicza sala była w zasadzie przepełniona. Co to znaczy sala w Collège de France na początku lat 40. XIX wieku przepełniona? Żeby zrozumieć, co to znaczy przepełniona sala, trzeba wiedzieć, jak ta sala wyglądała. Ile osób w niej się mogło mieścić. Otóż w tamtym czasie to było coś w rodzaju, trudno powiedzieć auli, ponieważ to nie była sala, która miała kształt amfiteatru, ale to były ławki drewniane ustawione na stopniach, także miała charakter czegoś w rodzaju amfiteatru. Nie było specjalnej katedry ustawionej naprzeciwko widowni, tylko barierka i krzesło i mały stół. Chociaż co do tego stołu to też nie jesteśmy pewni, czy to był stół, czy też nie, ale prawdopodobnie jakiś stół był. I teraz za tą barierką siedzieli słuchacze, widzowie, współuczestnicy tego wydarzenia, które organizował Adam Mickiewicz jako profesor w Collège de France. Ile osób się mogło mieścić w takiej sali? No, specjaliści, jak mówię słowo specjaliści, to zaczynam się denerwować, ponieważ dyktatura specjalistów w dzisiejszych ponurych czasach jest zbyt wielka, ale w każdym razie historycy, ludzie zajmujący się szczegółami historii, stwierdzili, to zresztą nie było takie trudne, że około 300 osób w takiej sali mogło się mieścić. Ale teraz tak. Chciałem mówić o wydarzeniu, o wykładzie Mickiewicza z początku stycznia 1841 roku. Wtedy sensacja w Paryżu, Mickiewicz wykładający literatury słowiańskie, na sali ponad 300 osób. Trzeba było przyjść na godzinę przed wykładem, żeby zdobyć miejsce. Ale teraz jest pytanie, czy słuchacze, którzy przychodzili w styczniu, przecież w owym czasie sala w Collège de France nie była opalana, tam nie było ogrzewania w Collège de France. Co prawda podobno była jakaś taka metalowa tak zwana koza blaszana, gdzieś stała w kącie, no ale cóż, na salę dość dużą, nawet można powiedzieć, że bardzo dużą, I taka jedna koza to nic, czyli było zimno, czyli powiedzmy, że przychodzi 300 osób. I tych 300 osób przychodzi w czym? To są i damy, i panowie. W płaszczach, w futrach, w jakichś grubych, no szubach to może przesada, chociaż polscy szlachcice w Paryżu, wiadomo doskonale po Mickiewiczu można się zorientować, nie gardzili przyodziewkiem rodzimym, jeśli tylko mogli go sobie jakoś prokurować. No więc na tych ławkach ciasno, gorąco, o zapachach już nie będę wspominał, bo różne one były. I teraz kto na tej sali siedzi? Głównie Polacy oczywiście, polscy emigranci, ale nie tylko, bo również sporo Francuzów, ale co to znaczy sporo? Powiedzmy, że na sali było 300 osób. Pośród tych 300 osób było mniej więcej 200 Polaków, może nawet 250, kilkunastu Rosjan, kilkunastu Francuzów, kilku przedstawicieli innych narodowości. Serbów, może Czechów, bywali Czesi, bywali Serbowie, bywali nawet Turcy. I teraz wyobraźmy sobie, co się dzieje dalej. Mickiewicz zaczyna mówić. I teraz zaczyna mówić i również w wielu wypadkach to jest stwierdzone wielokrotnie, szczególnie, że jest zima, że w tej sali jest duszno, atmosfera jest, ale zimno i duszno, wyobraźmy sobie. Trudno w takiej sali mówić. Co robi Mickiewicz? Mickiewicz też występuje najczęściej w płaszczu, w grubym płaszczu i wykłada w płaszczu, jeżeli można mówić o wykładaniu, ale powiedzmy, mówię teraz o styczniu 1841 roku, więc wykładał w płaszczu. Czasami musiał ten płaszcz zdejmować i są też świadectwa na to, że ten płaszcz zdejmował i kładł na poręcz. O tym, że czasami tego płaszcza nie zdejmował, świadczy anegdota, chyba która jest prawdziwa, którą różni ludzie opowiadali. Władysław Mickiewicz, najstarszy syn Adama, w swoim wspaniałym zresztą żywocie Adama Mickiewicza, naprawdę imponującej książce, opisał, jak to kiedyś Mickiewicz, kiedy szedł na wykłady w Collège de France, zobaczył, bo szedł piechotą z tych Batignolów do Collège de France na drugą stronę Sekwany, zobaczył, jak na targowisku, gdzieś prawdopodobnie na wyspie La Cité, jest stragan, a na straganie sprzedają, sprzedawca co robi? Handluje zwierzątkami. Więc Mickiewicz kupił wiewiórkę dla swojej najstarszej córki Maryni. Ale szedł na wykład, no więc coś z tą wiewiórką trzeba było zrobić.
No więc on tę wiewiórkę schował pod płaszcz zapięty i wykładał w zapiętym płaszczu z wiewiórką pod płaszczem. A wiewiórka zaczęła się przesuwać, a nawet pogryźć w rękę. A Adam Mickiewicz, jak to Adam Mickiewicz, spokojnie, gryziony przez wiewiórkę, swój wykład wyłożył, o ile można, jak powiadam, o wykładach sensu stricto mówić. Ale oprócz wiewiórek, nie wiem, czy to było na tym wykładzie w styczniu 1841 roku, ale jedno jest pewne, że na jednym z wykładów styczniowych, może to było 6, może 18 stycznia, wtorek lub w piątek, Aleksander Turgieniew, o którym też wspominałem, znakomity literat, historyk, też dyplomata rosyjski, który bardzo Mickiewicza kochał, który pożyczał mu książki, który odegrał w jego paryskim życiu i nie tylko, bo Turgieniew poznał się z Mickiewiczem jeszcze w Petersburgu. Otóż Turgieniew położył na tej barierce w Collège de France tom Puszkina. Puszkin już nie żył, jak wiadomo, od 3 lat, blisko 4. Mickiewicz nie znał ostatnich tomów Puszkina, między innymi wiersza, który napisał Puszkin dla Mickiewicza, jeszcze jeden wiersz. Położył tom Puszkina na tej barierce w Collège de France, ale jednocześnie wysłał tego samego dnia tom, dwa tomy poezji Karoliny Jenisch, czyli Karoliny Pawłowej do Mickiewicza. I tych dwóch tomów, jeden tom to przekład Joanny d'Arc Schillera z niemieckiego na francuski przez Karolinę Jenisch Pawłową zrobiony, a drugi tom to jej tom wierszy, przekładów jej wierszy własnych, który nazywał się Preludia i który do Mickiewicza Turgieniew wysłał. Ale i ten tom jest zupełnie niezwykły, zapomniany. Oczywiście w Polsce zupełnie nieznany, bo jak interesować się tylko jedną z licznych kobiet w życiu Mickiewicza, która potem zniknęła z jego horyzontu, a okazuje się, że w ogóle nie zniknęła. A okazuje się, że Karolina Jenisch-Pawłowa pisała wiersze znakomite, tłumaczyła świetnie i kochała Mickiewicza do końca życia, o czym powiedziała Władysławowi Mickiewiczowi, kiedy miała 80 lat, napisała do niego list zupełnie niezwykły. Ale o tej historii opowiem przy najbliższej okazji.
Dziękujemy bardzo za wizytę oczami naszej wyobraźni w Collège de France. Dziękujemy, panie profesorze.
To ja dziękuję.